Czarne chmury i lawinowe wypłaty z giełdy Binance. Pozytywna reakcja rynku po opublikowaniu raportu odnośnie inflacji w U S A, ale co ze stopami procentowymi? Centralny Bank Wielkiej Brytanii zaczyna pracę nad stworzeniem portfela dla C B D C. Co słychać na indeksie dolara? Jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie, E T H oraz Docie? Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co środę najnowsza analiza rynku krypto. Omówimy sobie potencjalne dalsze scenariusze, porozmawiamy na temat tego, co się działo w ostatnich dniach, jeżeli chodzi o rynek krypto pod kątem newsów. Omówimy sobie dalsze scenariusze dla Bitcoina, E T H oraz Dota, a wybrane altcoiny przez Was w komentarzach w dzisiejszym i poniedziałkowym materiale i jutrzejszym materiale będą przeze mnie przeanalizowane w piątek. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, żeby przybić dzwona, zostawić łapkę w górę, komentarz, komentarz taktyczny lub odpowiedz na zadane pytanie konkursowe, które będzie w dalszej części tego materiału. I już obiecuję, dzisiaj nagrywam materiał z podsumowaniem listopada. W tym materiale wyłonimy zwycięzców z konkursów z drugiej części listopada. Już teraz możesz odebrać darmowy kurs z dostępem do darmowych grup na Telegramie, w których będą pojawiały się niektóre moje prywatne analizy na wzrosty i spadki oraz spot, które w standardzie są dostępne tylko i wyłącznie dla moich partnerów edukacyjnych. W darmowym kursie dowiesz się, jak zacząć zarabianie na rynku kryptowalut, jak kupować i sprzedawać kryptowaluty na giełdzie Binance, jak tradować na giełdzie Bybit, dlaczego wybrałem właśnie tą giełdę do tradingu na wzrosty i spadki, instrukcja krok po kroku. Znajdziesz tutaj również elementy związane z analizą techniczną. Odbierz darmowy kurs, a w nim znajdziesz również informacje, jak możesz dołączyć właśnie do omawianych darmowych grup. Aby to zrobić, wbijaj na mojego Instagrama łukasz pacholski kropka p l i ważne, abyś zrobił to, zrobiła to z mojego linku, który znajdziesz pod każdym materiałem. Dlaczego? Ponieważ w internecie pojawiają się oszuści, którzy pode mnie się potrafią podszywać i mogą próbować Cię oszukać. Więc koniecznie obserwuj mój profil, abyś miał, miała pewność, że właśnie to jest moje oficjalne konto. Dodatkowo na moim Instagramie pojawiają się również ankiety, w których macie do wyboru dodatkowe analizy wybranych przez Was altcoinów. Więc, więc warto obserwować mój profil, aby czynnie brać w tym udział i mieć dostęp do kolejnych analiz, a przy okazji również możesz obserwować moje wyniki oraz moich partnerów edukacyjnych. W razie pytań wiesz, co robić. W zeszłym tygodniu został opublikowany raport audytu giełdy Binance. Według tych danych na portfelach giełdowych było sto jeden procent wartości aktywów, które powinny znajdować się na giełdzie Binance. Ale raporty te zostały podważane między innymi przez jednego z, z profesorów rachunkowości na prestiżowej uczelni w Pensylwanii oraz przez dyrektora generalnego giełdy Kraken. Jak twierdzi McKenna, Raport Mazars dla Binance nie był żadnym oficjalnym audytem, a jego faktyczne znaczenie jest prawie żadne. Zrobili porównanie sald na adres klucza publicznego z listy, którą dostali od zarządu, nie porównywali żadnych sald w niezależnych bankach czy depozytariuszach. Jak dalej twierdzi, to jest bardziej bezwartościowe niż nawet raporty Tethera lub U S D C. Jak doskonale wiemy, po akcji z F T X-em Binance jako pierwszy rzucił hasło, aby wszystkie giełdy zaczęły właśnie, wdrażały swój system Proof of Reserve, aby pokazywać właśnie, że środki klientów są bezpieczne, ale zaczęły zbierać się czarne chmury nad giełdą Binance. Dlaczego? A może dlatego, że nie jest to giełda, która należy do Amerykańców. Dyrektor generalny również giełdy Kraken zaczął podważać ten audyt, ponieważ według niego zabrakło w nim również ujawnienia pasywów giełdy Binance. No i rozpętała się burza. Lawinowe wypłaty w ostatnich dniach w wysokości ponad miliarda dolarów w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Mówimy tutaj o dwudziestu czterech godzinach od publikacji tego artykułu. Artykuł jest z trzynastego grudnia, czyli z wczoraj, ale jak twierdzi C Z, ponieważ mamy tutaj dane z jednej firmy analitycznej, według której wypłaty były na poziomie dziewięciuset dwóch milionów, sam C Z jednak na swoim Twitterze poinformował, że wypłaty w ostatnich dwudziestu czterech godzinach na tamten czas były na poziomie ponad miliarda dolarów. No i tutaj często pewnie możecie usłyszeć, Piotrek Ostapowicz w swoich materiałach mówi: nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty, odnośnie właśnie trzymania środków na giełdach. I oczywiście, gdyby się okazało, że faktycznie Binance miałby jakieś problemy, to doprowadziłoby do kolosalnych spadków, ponieważ jest to największa giełda kryptowalut, która po prostu inne miażdży i być może zaczyna się to komuś nie podobać. No i swoją drogą dla całej adopcji i bezpieczeństwa naszych środków dobrze, że dzieją się takie rzeczy. W moim przekonaniu, oczywiście krótkoterminowo może mieć to wpływ gdzieś na spadki cen, co miało zresztą miejsce, jeżeli chodzi o tokena giełdowego Binance B N B, ale długoterminowo, jeżeli zacznie to właśnie być w odpowiedni sposób sprawdzane i te giełdy będą audytowane, nasze środki po prostu trzymane tam będą bezpieczniejsze. Oczywiście zaleca się, aby nie trzymać środków na giełdach, ale jeżeli tradujesz, masz U S D T, czy to do zagrywek futures, na wzrosty i spadki, czy chociażby również do tradingu na spocie, to większość z nas jakieś tam środki jednak ma. Ja osobiście zalecam wam, aby nie trzymać środków i jeżeli po prostu ich nie używacie, to wyślijcie je na zewnętrzne portfele. Nie mu-, nie musicie mieć portfela sprzętowego, które kosztują powiedzmy kilkadziesiąt dolarów, a zresztą co wam szkodzi, jeżeli macie kilka tysięcy dolarów czy kilkaset dolarów na kryptowalutach, to co wam szkodzi kupić portfel zewnętrzny za czterdzieści sześćdziesiąt dolarów, a jeżeli wam już szkodzi, no to są portfele przeglądarkowe jak MetaMask i wiele, wiele innych, które są za darmo. We wczorajszym raporcie odnośnie inflacji odnotowaliśmy spadki względem wcześniejszych notowań. Inflacja w listopadzie wyniosła siedem przecinek jeden procent, w ujęciu rocznym siedem przecinek siedem, siedem przecinek trzy. No i rynki zanotowały właśnie nam ruch wzrostowy, co mogliśmy zauważyć, a indeks dolara zaczął nam spadać. To, o czym mówiłem, po wybiciu tego dołka będziemy zmierzali prawdopodobnie do tego, do tej tutaj strefy, którą wcześniej już wyznaczyłem, którą wcześniej omawialiśmy. No i zobaczymy, dzisiaj mamy jeszcze, przypominam, spotkanie Fedu o godzinie dwudziestej odnośnie podniesienia potencjalnych stóp procentowych i tego, co dalej będzie robił Fed, aby ratować gospodarkę, gospodarkę swojego kraju, ale również jak i decyzje te będą miały również znaczenie na gospodarkę światową. Możemy zobaczyć kontynuację ruchu właśnie do tych poziomów tutaj. Gdyby jednak stopy procentowe zostały podniesione o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta bazowego, spodziewałbym się wtedy ruchu do tej tutaj strefy jako, jako takie minimum właśnie. No i wtedy oczywiście rynek krypto dostanie również po dupie, jak i inne rynki.
Jak skutecznie analizować rynek kryptowalut, aby zarabiać na wzrostach i spadkach oraz wiedzieć, kiedy kupować i kiedy sprzedawać swoje kryptowaluty, tego uczę w moich kursach. Inwestycja w wiedzę wypłaca najlepsze odsetki i jak widzisz, skuteczność moich analiz oraz zagrywek jest na bardzo wysokim poziomie, co możesz zweryfikować tutaj na YouTubie czy na moim Instagramie. Analizy, które widzisz na moim kanale na własne potrzeby tradingowe i dla partnerów edukacyjnych, robię na podstawie wiedzy, którą przekazuję w moich pełnych sześciomiesięcznych kursach zaawansowanych, gdzie krok po kroku od podstaw uczę, jak skutecznie analizować i zarabiać na rynku kryptowalut. Po ukończeniu jednego z pełnych kursów lub kiedy opanujesz już strategię i będziesz potrafił, potrafiła samodzielnie analizować rynek, powiem Ci, jak uzyskać środki do tradingu w wysokości od pięciu do nawet trzystu tysięcy dolarów. Możesz również zacząć od kursów miesięcznych z analizy technicznej czy analizy technicznej rozszerzonej, a co ważne, aby przyspieszyć Twój proces edukacji, do każdego kursu otrzymujesz również dostęp do mojej grupy, gdzie dzielę się swoimi pomysłami na trade, analizami na wzrosty i spadki, update'ami rynku oraz spot, w zależności od wybranego stopnia zaawansowania i od wybranego kursu. Koniecznie również sprawdź produkt Spot Premium, którego celem jest pomnażanie wybranych topowych projektów, jak w prowadzonej przeze mnie nowej serii na kanale. Wszystkie kursy masz możliwość kupienia na raty w złotówkach. Natomiast jeżeli chodzi o pełne kursy edukacyjne Smart Money i Smart Money Pro, masz możliwość również kupienia na raty w U S D T. Tutaj więcej informacji udzielę Ci na priv, także w razie pytań kontaktuj się ze mną na Instagramie. Dokładny opis wszystkich kursów oraz przypisanych do nich grup znajdziesz w zakładce kursy. Także do zobaczenia, do usłyszenia i lecimy z dalszymi analizami.
No i okej, mamy Bitcoina. Mamy Bitcoina, który wybił nam tutaj właśnie wczoraj górą.
Wczoraj informowałem również moich partnerów o potencjalnych dalszych scenariuszach. Tutaj zamknęliśmy pozycję na wzrosty Bitcoina. Jak widzimy, niemalże idealnie cena doszła do wyznaczonego przeze mnie poziomu, którego wy również zresztą tutaj widzieliście w poprzednim materiale. Czyli mieliśmy ten lokalny tutaj spadeczek jeszcze dwa dni temu, powrót powolny i wczoraj rozpoczął się ten ruch wzrostowy, ale jest to ruch wzrostowy newsowy, a nie wywołany normalnym, naturalnym ruchem na giełdzie. W przypadku pozytywnych newsów, to znaczy obniżenia stóp procentowych, znaczy podwyższenia, ale obniżenia punktu bazowego tych podniesionych stóp procentowych do powiedzmy pół punkta, powinniśmy zobaczyć wtedy ruch wzrostowy dalszy do tej tutaj strefy, natomiast stąd, tu mieliśmy wcześniej tą strzałeczkę, spodziewałbym się zatrzymania i odbicia i korekty. Tak jak często Wam powtarzam, ruchy newsowe często również charakteryzują się tym, że mają pełne recovery, czyli mamy ruch, zobaczcie, tu był ten ruch wzrostowy również, tutaj, i było recovery i jeszcze niższy spadek. Jak sobie posprawdzacie ruchy newsowe, to często tak właśnie bywa. Proszę bardzo, bam. <laughs> Znaczy tego jeszcze, tego jeszcze nie było, ale może tak być. Albo bam i pełny spadek, czyli właśnie recovery, czyli cena robi właśnie coś takiego. Oczywiście może być tak, ale nie musi i będzie to pozytywny impuls. Cena przykładowo zrobi właśnie ruch dalszy wzrostowy, korektę i rozpoczniemy cykl wzrostowy. Ale na to jeszcze bym sobie spokojnie poczekał, natomiast to są poziomy, to są strefy, w których ja będę realizował swoje zyski z ruchów, z potencjalnych zagrywek właśnie na wzrosty. A jeżeli chodzi o mnie, ja gram na giełdzie Bybit, do której link macie w opisie, a na koniec tego filmu tłumaczę, dlaczego giełda Bybit, a nie giełda Binance oraz znajdziecie tam informacje krok po kroku, jak z tej giełdy korzystać. Mamy tutaj lokalną linię trendu wzrostowego, tak sobie możemy to ustawić. Mamy ten opór, w tym momencie wsparcie na poziomie siedemnastu tysięcy stu czterdziestu dolarów. Mamy poniżej również to wsparcie, skąd cena nam odbiła i poniżej bardzo ważna strefa popytowa, która w przypadku ruchu potencjalnego spadkowego powinna utrzymać nam cenę, a przynajmniej zatrzymać przed ewentualnym dalszym spadkiem. Ta strefa, jeszcze dodam Wam, że jest dalej aktywna z tych poziomów, które tutaj właśnie widzimy. Gdybyśmy zobaczyli nagły taki zjazd i zatrzymanie się gdzieś tutaj, zamknięcie świeczki jednodniowej, nie mówimy tutaj o knocie, tylko zamknięcie świeczki, będzie to negatywna informacja, która może spowodować po prostu dalsze ruchy spadkowe. Także dzisiaj zadbajcie o swoje środki, ponieważ dużo może się dziać, mogą dziać się różne rzeczy, a warto jednak być na to przygotowanym i gdzieś tam swoje mieć pozycje po prostu pozabezpieczane.
Jeżeli chodzi o E T H, mamy wybicie powyżej ostatnich tych szczytów, o których rozmawialiśmy poprzednio, na co czekałem, ale tak jak wspomniałem, jest to ruch newsowy, a nie normalne zachowanie rynku. Dalej te strefy są tutaj aktualne, które powyznaczałem wcześniej, a w przypadku ruchu wzrostowego spodziewałbym się właśnie wzrostów do przynajmniej tego tutaj poziomu. O takiej, powiedzmy, rozszerzę to troszkę o te kilkanaście dolarów więcej, aby mógł później powiedzieć, a nie mówiłem. Jak cena dojdzie tutaj, a nie tutaj, to wtedy powiem, a nie mówiłem, znowu miałem rację. Nie, ale faktycznie cena może dojść do, do tego tutaj poziomu, do tej tutaj strefy. Natomiast w tej strefie dla mnie najważniejsze są, najważniejszy jest ten punkt, tak samo jak w tej strefie dla mnie najważniejszy jest ten wyznaczony poziom. No i tak samo w przypadku ruchu jakiegoś spadkowego spodziewałbym się wtedy dojścia właśnie do tego tutaj poziomu przynajmniej pierwszego lub do tej strefy, którą tutaj wyznaczyłem. Jeżeli chodzi o Dota, Dot nam zareagował, zrobił nam tutaj lokalny podwójny dołek i myślę, że w przypadku ruchu spadkowego ten dołek podwójny zostanie wybity i zobaczymy ruch właśnie do tych poziomów. Natomiast jeżeli chodzi o potencjalne jakieś longi, poczekam sobie tutaj spokojnie na wybicie tego tutaj oporu i na to, co się wydarzy w najbliższych godzinach. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Dzisiejsze pytanie konkursowe brzmi, czy posiadasz portfel sprzętowy, czy korzystasz z portfela przeglądarkowego lub jakiegoś innego? Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wygląda. Do zobaczenia, do usłyszenia, widzimy się jutro. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.